Dzień dobry, ja jestem Thomas Krasicki. Dzisiaj Wam pokażę moje mieszkanie w centrum w Krakowie.
Mieszkanie znajduje się przy cichej, bocznej ulicy i ma piękny zielony teren na dziedzińcu. Mieszkanie ma dwa miejsca parkingowe i piwnicę, co są tylko dziesięć metrów od winda. Wszystkie pokoje są w pełni umeblowane, dzięki czemu można od razu się wprowadzić. Internet i telewizja są już skonfigurowane i można je przejąć. Balkon jest trzynaście metrów kwadratowych i ma orientację południowo-zachodnia na maksymalnie godzinę nasłonecznienia. Ochrona pracuje codziennie dwadzieścia cztery godziny i cały budynek jest monitorowany. Mamy pełne bezpieczeństwo. Z mieszkania idzie sześć minut do dworca głównego. Tam znajdzie się też Galeria Krakowska, co ma na trzy piętrach różnych butików. Około pięćset metrów dalej jest już Stare Miasto, co ma różne turystyczne atrakcje. Zainteresowanych można się ze mną skontaktować.